Witam YouTube. Pierwszy kontener, pierwszy big bag wyjechał z tej podłogi tutaj. Powiem Wam tak, że w przeciągu tych czterdziestu ośmiu godzin to to tutaj zmieniło wyraźnie kolor z ciemniejszego na jaśniejszy, czyli to schnie. E, pojawiła się też po otwarciu tej podłogi, po, po zdjęciu tych desek, Właściwie już po zdjęciu tego, tej, tej, tej płyty pilśniowej pojawiły się troszeczkę skropliny tutaj na oknie, czyli wilgoć z tej podłogi, z tego gruntu tutaj ruszyła. To wszystko było tutaj ciemne, już jest jaśniejsze, więc wentylacja taka, która jest, jaka jest, grawitacyjna, działa. Ta podłoga jest, te deski są zdjęte. Policzę, ile to zajmie miejsca po, po, po zebraniu tego wszystkiego i czy ciąć to na takie osiemdziesiątki do big, do big bagów, czy też tylko belki na pół i do kontenera. To wszystko wyjdzie, wyjdzie w praniu, jak już to, to będę miał wszystko tutaj zebrane, bo no przynajmniej taki yy, opłaca się po prostu posegregować drewno oddzielnie, gruz oddzielnie, wtedy to jest, to jest po prostu taniej. No wszystkiego się nie da, bo tutaj to próchno, oczywiście nie będę tego, tych próchienek drobnych wybierał, no ale, ale jednak. E, jakieś gryzonie tutaj urzędowały i to, i to ostro, bo tu futro wszędzie co chwilę jest. E, nawet taki materiał do filmu kości się znalazł. E, o, to co było pod podłogą. E, dobra, i teraz tak, belki, tak jak, jak powinna w ogóle wyglądać podłoga e, drewniana na gruncie, ślepa podłoga, no powinna, legary nie powinny dotykać gruntu, czyli tu powinien być taki prześwit, jak jest tutaj w całości, ale jak widzicie, tu go nie było i te belki najbardziej dostały wciry, zostały zjedzone, skorodowały biologicznie, tak samo tutaj, czyli cała ta belka przyścienna, w gniazdach wszystko pokorodowało. Jedyne o tu przy piecu, gdzie było w miarę sucho, e, jak piec funkcjonował jeszcze oczywiście, to wszystko działało. Natomiast ta tutaj już leżała na gruncie, ona jest skorodowana, to było widać tam przez moment. Tu wszystko to jest korozja. E, także deski po obiciu tą płytą pilśniową. Jest tutaj sporo lino, takiego linoleum, więc podłogi wszystkie najprawdopodobniej były tym linoleum pokryte. I stąd kłopoty z odprowadzaniem wilgoci z tej pustki. Jedyną drogę ucieczki to ona miała tutaj przy ścianach, przez wszelkie nieszczelności, dziury, szczególnie przy gniazdach na belki. I stąd tutaj te ogniska takie przewilgocenia ścian w okolicach tych gniazd belek przegnitych.
No i to, że tynki miejscami zmostkowane, izolacja pozioma została zmostkowana tynkiem, no i to też trochę wspomogło przenikanie wilgoci do muru z fundamentu. Tego typu podłoga nie wymagała izolacji pionowych, ponieważ ona była, no tutaj to powietrze, ta pustka powietrzna powodowała cały, cały, no cały, to jest na, temat na oddzielny film. To powodowało, że, tak jak mówię, nie była wymagana, nie była konieczna, o, nie była konieczna izolacja pionowa. Polepa to najczęściej jakiś, jakiś żużel, popiół, czyli coś, co było pozbawione wszelkich organizmów, które mogłyby sobie w tym wyrosnąć. Tutaj no niestety już zabrakło tego, bo tu i stare deski, no tego, tego jest za dużo, przede wszystkim gruz. Nikt nie pomyślał o tym, żeby jednak tego tutaj nie zostawiać, tylko wybrać i wtedy by to funkcjonowało. Ta izolacja, która tutaj została, mówię, termoizolacja taka, nie, w cudzysłowie, no bo żeby tu wykonać tą termoizolację, należałoby zacząć od fundamentu, przenieść tą izolację na ścianę i wtedy by mia-, miało to sens, a jeżeli pod spodem była gnijąca, e, gnijąca przestrzeń e, pod tą podłogą, pod tym, pod tym, pod tą wykładziną, no to nie dziwota, że raz, że to zamakało stale e, i ta wilgoć e, podciągała się kapilarnie, wykraplała się na ścianach. E, ja to już zasłoniłem płytami, workami, no ale to tak widać, widać było na tym pierwszym filmie, dokładnie widać, że są dwie strefy takie, jak, jak ściągam styropian. Pierwsza strefa jest od, bezpośrednio od podłogi i druga strefa to już jest tu widoczna, zaczyna się od, e, zaczynała się od, na, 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 tej, na końcu tej izolacji ściany. Także tutaj sporo, to jest farba kredowa, więc tu jest sporo zanieczyszczeń e, spowodowanych zawilgoceniem i brudnym powietrzem. A pleśń, pleśń to, to, jest wy, wy, to co tutaj jest, bo to było malowa-, opryskiwane, więc ta, ten środek grzybopleśniobójczy, no widać, że troszeczkę, troszeczkę tutaj roz, wybił, bo się jaśniejsze zrobiło. Natomiast tu na dole to więcej brudu, aniżeli, aniżeli tej, takie po prostu zanieczyszczone to było, aniżeli pleśń. Tu, tu góra, góra to jest pleśń, grzyb, tu jest pleśń, tu jest pleśń do góry.
E, takie pomniejsze ogniska pleśni, że to już było wszystko e, opryskiwane, więc e, pozostaje w zasadzie jeszcze tylko problem z tym, co jest na deskach, pleśni, grzyb. Ja to tam sukcesywnie sobie spryskuję, żeby to e, nie... Bo przez jakiś czas, przez parę dni to będzie tutaj leżało, zanim sobie tam poukładam wszystko. E, więc, więc, więc co? No to, to tyle. No nie będę już więcej kręcił z, z, z tutaj z tych, tych no, wybierania, wybierania tej podłogi. A, chyba że coś się urodzi, no to wtedy jak najbardziej. E, z usuwania tynków, no zobaczymy. E, zobaczę jeszcze, co to, co z tego wyjdzie, czy to jest sens, e, czy to będzie konieczne do nagrywania, czy też nie. A, no patent chyba, że z sufitem pokażę jeszcze raz, który już tam parę lat temu jest, to gdzieś tam w filmie, w filmie, w którymś z filmów o sufitach jest, jest ściąganie tej tynku na trzcinie z, z szalowania, usuwanie tych desek, tego wszystkiego. No to, to jeszcze, to jeszcze materiał na kolejne, e, na kolejne filmy. Ja w tej chwili styropian, styropian już sobie po, e, przygotowałem do wywiezienia, bo go trzeba oddzielnie e, oddać. Jakieś tam kawałki papy, które tu będą z pozostałości gniazd, gdzieś tam pod tymi belkami, e, które robiły za izolację e, przeciwwilgociową, miały zabezpieczać te belki. Także to e, na ten moment wszystko, więc nie będę Was tutaj specjalnie trzymał. Działam dalej, chyba że mówię, nagram, jak coś się pojawi pod tą podłogą ciekawego, to wtedy, e, wtedy jak najbardziej, jak najbardziej e, do tego tematu wrócę. Także trzymajcie się, cześć. Zapadlina po gnieździe szczurów, bo na myszy to nie, nie wygląda. Gdzieś tu sobie urzędowały. Gdyby była oryginalna polepa, nie było tej, tej ziemi, to nie byłoby problemu. Tu jest następny.